Witajcie, Edukacja na maxa z tej strony. Dzisiaj omówię elementy tej akapitu. Elementy akapitu są dość ważne, żeby ten nasz tekst wyglądał jakoś sensownie niż tak nieładnie porzucany. Dlatego zacznijmy tutaj od wyrównywania tekstu. Są cztery sposoby na wyrównanie tekstu. To, co widzicie, to jest domyślnie wyrównanie do lewej. Można jeszcze tekst. A to akurat justowanie było zaznaczone. Pokażę, jak wyglądałoby do lewej. O, tak wygląda wyrównanie do lewej, jak widzicie. Tylko Word dba o to, żeby tutaj było wszystko równo. Możemy jeszcze wyśrodkować, czyli że względem środka wszystko było w miarę równo siebie. Wyrównać do prawej strony, tutaj po prawej stronie jest równo, albo wyjustować, czyli mówiąc inaczej rozciągnąć tekst, żeby było równo do lewej i prawej strony jednocześnie. Bardzo ważne, często stosowane właśnie w książkach czy jakiegoś rodzaju publikacjach. To właśnie justowanie odpowiada za to, że tekst wygląda dobrze. No dobra, ale ktoś by powiedział, że tutaj coś jest, są zbyt duże odległości, nie podoba mi się. No to kwestia tego, żeby dobrać odpowiednią liczbę tekstu, tak? Justowanie nie będzie zawsze działać idealnie. Justowanie polega na tym, że się po prostu zwiększa troszkę odległości pomiędzy wyrazami w wierszu. Możemy jeszcze taki tekst sobie, żeby wyglądało to lepiej, na przykład zwiększyć mu interlinię, czyli odległość pomiędzy wierszami, tą tutaj, jak widzicie. To jest nic, nic trudnego. Możemy jeszcze zmienić kolor tła. I teraz tutaj już pokażę Wam różnicę pomiędzy kolorem tła a wyróżnieniem. Zwróćcie uwagę, kolor tła koloruje cały akapit, zaś wyróżnienie koloruje tylko miejsce, gdzie jest tekst. A różnicę, gdzie są znaki, bo jeżeli tutaj bym dodał znaki jakieś inne, no to także nam zwiększy obszar tego wyróżniania. Nie chce mi pozbyć się formatowania całego. Jak widzicie, nie jest to genialne. Co mamy jeszcze? Mamy jeszcze możliwość obramowania na różne sposoby. Na przykład w taki sposób. Robiąc ramki. Żeby, powiedzmy, nie wiem, jakiś element tekstu ładnie wyróżnić sobie w ten sposób.
I wewnątrz tego można też dać kolejny na przykład. Zwróćcie uwagę. Także tutaj mamy obramowanie. O obramowaniu będę więcej mówił przy okazji tabel, więc na to będziemy mieli jeszcze czas. Mamy jeszcze sortowanie, ale sortowanie pokażę przy okazji punktorów, więc pozwolę sobie ten tekst na razie usunąć i sporządzę szybko jakąś listę zakupów. Lista zakupów. Dam dwukropek, tutaj sobie tą listę powiększę, żeby tak jakoś wyglądało. Nie tak chciałem, to jest powiększanie. I zacznijmy od punktorów. Zasadniczo niektórzy nazywają te wszystkie elementy punktorami. Ja przy okazji HTML-a nauczyłem się mówić, że są to po prostu listy. Te listy mają po prostu trzy różne kategorie. Będzie lista wielopoziomowa, lista numerowana, lista punktowana. Punktowana to znaczy, że mamy kilka rodzajów takich samych oznaczników, które nam pokazują na przykład co mamy kupić. Jajka, pomidor, nie wiem, powiedzmy seler. Nie wiem, co z tego wyjdzie, ale tak może być. I taką listę oczywiście możemy sobie odpowiednio zedytować na swój odpowiedni sposób. No dobra, teraz co zrobić, żeby po takiej liście przejść dalej do pisania? Jak damy Enter raz, to pojawi nam się kolejny punktor, ale my nie chcemy już pisać, czyli musimy dać jeszcze raz Enter. Wtedy automatycznie przejdzie nam o wiersz niżej i mamy już możliwość normalnego pisania. Można to zrobić jeszcze w inny sposób. Czyli w tym momencie, jak pojawi nam się punktor, dać backspace'a i to skasować, a następnie pozbyć się wcięcia i wpisać normalnie. To też jest wykonalne. Manewr, ten pierwszy oczywiście jest prostszy. Dobra, to była lista punktowana. To teraz może, nie wiem, powiedzmy będzie książka i mamy, powiedzmy, chcemy teraz zrobić rozdziały. Rozdział. Nazwijmy, nie wiem, rozdział pierwszy powiedzmy. Tak troszkę nie ma sensu, ale niech tak będzie. Rozdział drugi, rozdział trzeci i powiedzmy rozdział czwarty. I oczywiście możemy zamiast domyślnych numerków i ich wzorów ustawić inne. Ale to nie ma problemu. Możemy oczywiście taką listę sobie przerobić na listę wielopoziomową.
I tutaj na przykład, że po pierwszym, w tym momencie, żeby przejść do kolejnego poziomu, musimy dać tutaj wcięcie w prawo. Jak widzicie, przeniosło nas elegancko do A. Coś tam sobie napiszemy, coś sobie napiszemy, na przykład napiszemy, chcemy wrócić do poprzedniego, no to wracamy wcięciem w lewo. Oczywiście te wcięcia możemy także wykorzystać poza listami. Możemy także zmienić ustawienia listy, żeby na przykład nam liczyło, powiedzmy, nie wiem, zamiast od jednego, to żeby liczyło nam od na przykład 5. Jak widzicie, wszystko elegancko działa. Jak widzicie, listy nie są niczym trudnym, prostym, trzeba tylko umieć je stosować. Dobrze, to pokażę i ostatnią rzeczą, jaką pokażę, wrócę może najlepiej do tamtego tekstu, który był. Cały tekst składa się, poza znakami widocznymi, składa się jeszcze ze znaków formatowania. Te znaki formatowania domyślnie są niewidoczne. Ja tylko naszkicuję, że w tej lekcji, że znaki formatowania istnieją. Ogólnie o znakach formatowania zrobię oddzielną lekcję. Wtedy powiem o takich znakach specjalnych, które można robić, żeby działać. Nie, nie chcę znowu tego robić. Uparł się strasznie. Nie pytaj mnie, nie pokażę tego więcej, tego komunikatu. O, może teraz mi się uda. I te znaki specjalne nam na przykład te oznaczają w tym momencie, że to jest Enter. Ale mówię, będę mówił to o tym w kolejnej lekcji. Dobrze, mam nadzieję, że było przydatnie, wszystko było zrozumiałe. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów i do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam.